Radio Polonia F M. Z nami usłyszysz więcej.
Znajdujemy się na gali P P C. Z nami włodarz e, Rafał Lul, e, włodarz Power Punch Challenger.
Siema.
Dzisiaj odbyło się rozdanie nagród dla zawodników. Jak impreza?
E, Wiesz co, fajnie, spodziewaliśmy się trochę więcej osób, ale jakoś tak dziwnie wyszło, że nie spodziewałem się w sumie, że w listopadzie tyle ludzi ma urlopy. Także tak naprawdę bardzo dużo ludzi jest na urlopach. Część nie mogło przyjść, wiadomo, część ma jakieś swoje zobowiązania rodzinne, część się pojawiła tutaj z dziećmi tak naprawdę na chwilę, żeby odebrać nagrody, później zniknęli. No generalnie, ale generalnie wszyscy są prawie, którzy mieli być. Plus tam no parę osób miało dzisiaj takie perypetie typu, że nawet ekipa, która miała dzisiaj z nami być, zamiast w Leeds wylądowała w Liverpoolu z powodu problemów na lotnisku, także to już w ogóle jest historia, wiesz, nie z tej ziemi.
Nie bądźcie natrętny. Natrętny pasażer, o! A gdyby tu wasz synek z grupą stuosobową odlatywał i każdy z rodziców chciałby wejść, to jaki byłby tłok, sami widzicie i nie mówcie, że nie macie synka, bo w każdej chwili mieć możecie. Sprawdzić czy nie ksiądz?
No ale jak sami widzicie, no rozdanie się odbyło, występ Skorka się odbył, teraz się niektórzy bawią, niektórzy już się skończyli bawić, <laughs> także... Ale jest okej, jest okej.
O. Power Punch Challenger, witamy na salonach, gdzie każde jedno serce będzie walczyć o triumf. Uwierz, każdy z nas raczej nie będzie chciał się dać pokonać. Witamy w eleganckim gronie obitych ryjów.
Kto jakie nagrody otrzymał? Możesz nam zdradzić?
Knockout roku dla Patryka Jonczyka za knockout na Kalu Taylorze. Poddanie roku przez krucyfiks Angelika Liczberska. Postęp roku Arkadiusz Wrona. Zaskoczenie roku Janusz Magdoń. I później e, pięć, e, pięć nagród w walkach, czyli nagrody podwójne. Czyli walka roku w boksie Denis Osiecki kontra Marek Pietruczuk, walka roku w K jeden Daniel Miszkiel kontra Mati, walka M M A Szymon Gunia kontra Krystian Wiatrzyk, walka B K B w boksie Łukasz Nowak versus Janusz Magdoń i walka B K B w K jeden Norbert Konieczka kontra Rafał Pawłowski. To były indywidualne nagrody dzisiaj, które zawodnicy odebrali, część ich pojawiła się, część nie. Także, no ale to jest takie nasze pierwsze zakończenie. Myślę, że ludziom się podoba, tym, którzy są, pójdą dobre opinie, więc myślę, że następnym razem tych ludzi też będzie więcej.
Z nami znowu Medyk. Medyk na gali Power Punch, Power Punch Challenger. Otrzymałeś nagrodę. Jaka to nagroda?
E, to był Improvement of the Year, czyli ja myślę, że no tak troszkę taka poprawa, taka e, co przez ten cały rok osiągnąłem, jak, jak e, gdzieś tam poprawiałem się między tymi walkami. Em, n- nie wiem, co mam powiedzieć. Mogę powiedzieć, że naprawdę byłem zaskoczony tą nagrodą tylko.
Czy twoja narzeczona była z ciebie dumna?
Tak.
Czy się spodziewała, że otrzymasz tą nagrodę?
Eee, nie wiem, nie wiem, czy się spodziewała, ale chciałem powiedzieć, chciałem tylko powiedzieć, że bardzo dobrze mnie, bardzo mnie wspierała przy tym, co robię, że e, jak się poświęcam, jak, jak gdzieś tam chodzę na to siłownię, ćwiczę, trenuję, jeżdżę do Kamila Pińkowskiego, no i bardzo, bardzo mnie wspierała w tym wszystkim.
Czy jakaś kategoria dzisiejszych y, przyznawanych nagród zaskoczyła ciebie, oprócz oczywiście twojej nagrody?
E, Ja myślę, że tak naprawdę nie. Te wszystkie nagrody wszyscy zawodnicy otrzymali zasłużenie. Jestem naprawdę bardzo dumny z Janka Magdonia, gdzie dostał dwie nagrody w ciągu jednej, e, dzisiaj jednego właśnie tutaj zakończenia. E, naprawdę chłopak, kurczę, robi taki postęp. Teraz będzie walczył na gołe pięści na e, Bad to the Bone, ale ja myślę, że wszyscy otrzymali nagrody zasłużenie.
Super, dzięki Medyk i mam nadzieję do zobaczenia niebawem na TikToku.
Dzięki jeszcze raz. <laughs> Dzięki, pozdrawiam wszystkich.
P P C rozwija się dynamicznie. Podejrzewam, że coraz więcej sponsorów i coraz więcej zainteresowanych P P C. Jak układa się twoja współpraca z naszym radiem?
No bardzo dobrze, tak? Tak jak my już <clears throat> wcześniej mówiliśmy, P P C to rodzina i po prostu każdy gdzieś tu do nas dołączył po drodze, czy to na samym początku, czy później, jest traktowany tak samo, wszystkich przyjmujemy bardzo ciepło i, i po prostu staramy się tych ludzi przy sobie utrzymać, nikogo nie odrzucamy, a wręcz staramy się trochę nowych ludzi, trochę, trochę nowych ludzi pozyskać i teraz od razu mogę powiedzieć, że na luty dołączy co najmniej dwóch, być może trzech nowych sponsorów, to już jest potwierdzone, plus oczywiście mnóstwo nowych zawodników, ale luty chcemy, żeby było taką przełomową galą.
gdzie, gdzie zawalczą nasi najlepsi zawodnicy. No i zawalczymy my, włodarze. Nie ze sobą oczywiście, ale obaj zawalczymy na tej gali. Ja zawalczę w M M A, a Rafał zawalczy w, w, w Muay Thai Pro.
No ale powiem ci, że to zabrzmiało nawet nieźle, jakbyście między sobą dwóch włodarzy zawalczyli.
Były takie pomysły, były takie pomysły i może nawet kiedyś do tego dojdzie. Wiadomo, że to będzie bardzo przyjacielska walka. No ale moglibyśmy sobie dać po zębach z tego powodu, że wiadomo, no, przewaga techniczna, doświadczenia po stronie Rafała, przewaga wagi, siły zdecydowanie po mojej stronie, więc to wyrówna nasze szanse. Jeżeli pójdziemy, jeżeli Rafał to rozegra technicznie i kondycyjnie, to go nawet nie dogonię. Jeżeli Rafał chociaż przez chwilę popełni błąd i spróbuje mnie zaatakować tak jak lubi, no to go po prostu wykończę samą swoją wagą, tak? I taką typową bójką. Także tu mogłoby być ciekawie. Na pewno bym go nie ganiał, bo bym w pierwszej rundzie umarł, nie? Także, ale może kiedyś do takiej walki dojdzie, nie? Śmiechem, żartem. Nie mówię nie. Na przyszły rok, tak dodam, jeszcze cztery planowane gale są. Nie chcemy tego robić też za często, już mamy jakieś doświadczenia z tego roku, więc chcemy zrobić cztery gale w terminach, które najbardziej ludziom pasują. Już nie zrobimy gali w wakacje, nie zrobimy gali, kiedy dzieci mają wolne, bo to są strzały w kolano, nie zrobimy gali w niedzielę. Także uczymy się, cały czas się uczymy. Postaramy się zrobić cztery naprawdę mocne gale w tym roku. Pierwsza ósmego lutego, jeżeli sala dopisze. Druga gala prawdopodobnie w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, około maja. Będzie to gala na zewnątrz. Klatka będzie stała pod namiotem, więc to będzie taka gala bardziej na świeżym powietrzu. Chcemy zobaczyć, jak to się sprawdzi. Także to jest nasz kolejny pomysł na galę. No i zapraszam wszystkich na kolejne gale. Na pewno będzie się dużo działo.
Cały czas mnie zaskakujesz. <laughs> Dziękujemy słuchaczom i widzom Radia Polonia F M.
Dzięki.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam, dzięki.
Radio Polonia F M. Z nami usłyszysz więcej.